Jeszcze jedna rzecz, o którą pytaliście, to pytaliście o kurs Beaty, czyli o kurs błękitnego porodu. To jest tak zwany hipnoporód, więc tutaj powiem Wam szczerze, zależy dla kogo. Jeśli lubicie klimat medytacji, lubicie klimat trochę coachingowy, chcecie sobie poświęcić czas przed tym porodem, to zdecydowanie Wam to polecam. Od, myślę, 34 tygodnia. To byłoby idealnie. Wcześniej nie ma sensu, bo po prostu stracicie zapał, a ta książka daje świetny zapał i daje taką systematyczność. Codziennie masz pytania do zadania sobie, codziennie masz medytację do zrobienia. Beata naprawdę dobrze to opracowała, więc bardzo serdecznie Wam to polecam. U mnie udało się dzięki dobrej położnej, bo to nie jest tak, że miałam super łatwy poród. Poszedł bardzo dobrze i bardzo się cieszę, natomiast były okoliczności, które powodują, że... Ile trwała druga faza po porodu? Słuchajcie, trwała 3 godziny. Zaraz Wam to opowiem. Generalnie przyjechaliśmy do szpitala o 5 rano. Natomiast ze względu na to, że ja miałam bardzo sztywną, twardą szyjkę macicy, to po prostu no to był problem. I ja wiem, że gdybym trafiła w inne ręce, to już ktoś by powiedział, dajcie jej oksytocynę, albo robimy cesarskie cięcie, po prostu nie chciałoby im się ze mną cackać. Tutaj Kasia Grzybowska, fantastyczna położna, bardzo mocno ze mną zawalczyła o to i od 9 do 12:15 trwała druga faza porodu i malutka była o 12:15 z nami. Gdzie jest Dzidzia? Dzidzia jest z tatą. Dzidzia jest z tatą, tata. <laughs> Tata to nie Dzidzie. <laughs> No, więc to jest dlatego dla mnie najważniejsze, żeby mieć po prostu dobrą położną, a reszta pójdzie dobrze i naprawdę się nie martwcie, bo z oksytocyną po prostu jest tak, że naprawdę nasz organizm wytwarza wszystko, czego potrzebujemy do tego porodu. Więc znieczulenie potrafi to zaburzyć, potrafi wydłużyć znacznie ten poród. Więc to jest, ja się nie dziwię, że można się bać. Nie dziwię się, że można się bać, natomiast dajcie sobie szansę. Dokształćcie się i dajcie sobie szansę. Dziękuję Wam bardzo za wszystkie miłe słowa, bo w ogóle się posypało ich bardzo dużo. Chciałam powiedzieć jeszcze a propos Centrum Porodów Naturalnych na Madalińskiego, wspaniałe miejsce. To jest miejsce, gdzie też walczą, że tak powiem, o wasze krocze, więc mi się udało bez nacięcia, bez pęknięcia, ale znowu dlatego, że miałam cudowną położną. Położna to jest, uważam, że jeśli w cokolwiek jest warto inwestować, dużo bardziej niż w prywatną klinikę, to warto inwestować w dobrą położną. A propos tego, czy ćwiczyłam Czy ćwiczyłam przed porodem? Oddychanie głównie, nie robiłam żadnych ćwiczeń, nie biegałam ani nic w tym stylu. Oddychanie na pewno pomaga najbardziej przy porodzie. Jeśli chodzi o szczepienie, tak, będziemy szczepić dziecko normalnie. Ja też Was wszystkich pozdrawiam. Słuchajcie, jeśli chodzi o ból, to jest, u każdego też to będzie inaczej. Ja w ogóle sobie chyba nie wyobrażałam tego, jak to będzie wyglądało do końca i to chyba nie da się wymyślić takiego bólu, bo nie przeżyłeś wcześniej takiego bólu, więc to jest determinacja nieprawdopodobna, którą się ma w sobie, kiedy to się dzieje i o tym bólu naprawdę się bardzo szybko zapomina. Więc na pewno nie jestem jedną z tych osób, które mogą powiedzieć, że przeszły koło drzewa, mogłyby urodzić i pójść sobie dalej, bo to nie jest aż takie proste. <laughs> Bo to nie jest aż takie proste, ale nie ćwiczyłam z balonikiem. Nie udało mi się urodzić w wodzie właśnie ze względu na to, że na tę szyjkę. Kurczę, zastanawiam się, czy Wam mniej więcej odpowiadam jakoś miarowo na te pytania. Więc skąd pomysł na imię? Imię z książki Kobiety Witkacego. Żona Witkacego nazywana była Neną. Naprawdę miała na imię Jadwiga, ale nazywana była Neną. No i ja zaczęłam kopać wokół tego imienia, że jest takie imię, jest w kulturze, pochodzi z kultury hebrajskiej lub z kultury rzymskiej, bo było w jednej i w drugiej. No i bardzo mi się spodobało, więc po prostu je sobie, że tak powiem, wzięłam. O. Tym bardziej, że sama miałam imię niepopularne i dobrze mi było z tym, że nie porównują mnie do nikogo. Więc żelu Natalis nie stosowałam i nie wiem jak, nie wiem co to jest. Co do połogu, słuchajcie, powiem wam, tak, był poród aktywny. Przepraszam za ten chaos, ale trochę jeszcze nie ogarniam. Generalnie, jak jesteście w ciąży, jedną z charakterystyk jest to, że najpierw wam mówią, że pierwszy trymestr to jest najgorsza rzecz, jaka jest. Potem ci mówią, że trzeci trymestr to jest najgorsza rzecz, jaka jest, bo generalnie ciężko, bo nie możesz chodzić, bo nie możesz oddychać, bo sikasz cały czas. Potem ci mówią, że ten poród to jest jednak najgorszy, a potem ci mówią, że połóg jest najgorszy. Prawda jest taka, że najgorsze może być tylko i wyłącznie nasze nastawienie. Ja wszystko przeżyłam bardzo dobrze. Oczywiście 2 dni po powrocie do domu, rozedrgana, płacząca, nie wiem, czy że dobrze, czy że źle, czy normalne, bo to są hormony, to się musi ustabilizować. Więc generalnie, więc nie ma co się przejmować i jest fantastycznie. I połóg jest fantastyczny, i trzeci trymestr był fantastyczny, i pierwszy trymestr, wszystko było potrzebne. To moja menadżerka bardzo mądrze mi powiedziała kiedyś, że te 9 miesięcy nie jest dla dziecka, żeby dojrzało, tylko dla rodziców, żeby się ogarnęli i żeby się przygotowali na to wszystko.
I tak też uważam. W jakiej pozycji rodziłam? Rodziłam w pół leżącej, bo byłam na materacu na podłodze. O. Ale bardzo dużo używałam drabinek, które mi bardzo pomagały, odciągały mi plecy. Piotr mnie też masował mi lędźwia. Więc no. Co do Muppet Shopa, który jest wspaniałym sklepem, to oglądałam online i odbierałam paczki, albo mi dziewczyny wysyłały też do domu. Czy Madzia zadowolona, że dziewczynka? Madzia w ogóle bardzo zadowolona, że jest babcią i że chyba bardzo, bardzo jej była potrzebna ta rola i się wspaniale w niej odnajduje. Jeszcze myślę, że chwilę jej to zajmie, no bo chciałaby zobaczyć małą inaczej niż tylko jej pomachać, bo widziałyśmy się na sekundę. Przyjechała do nas pod klatkę, żeby zobaczyć Dzidzie i no i tak, no ale niestety czasy są takie, jakie są, więc trzeba się było dostosować. My na razie nie wychodzimy nigdzie z małą, bo po prostu się boimy. Tylko są spacerki. Co do tego, czy Piotr był przy mnie. Piotr był przy mnie przy porodzie. To jest totalnie zależne od szpitala, w którym rodzicie. Niektóre szpitale się zgadzają na to, żeby ojcowie byli, niektórzy nie. W szpitalu na Madalińskiego jest tak, że tata może być przy porodzie, plus może być przez 2 godziny po porodzie z mamą. Są szpitale, gdzie to w ogóle jest niemożliwe, więc ja i tak uważam, że jesteśmy bardzo, bardzo dużymi szczęściarzami. Bardzo zachęcam w ogóle do Centrum Porodów Naturalnych, jeśli się decydujecie na poród naturalny. Tam nie jest za łatwo się dostać, mimo że jest to absolutnie publiczna placówka. Bo to jest miejsce, gdzie robią wszystko, żeby nie odpuścić i żeby faktycznie pozwolić ci naturalnie urodzić, żeby pozwolić hormonom zadziałać. Masz tam wspaniałą atmosferę, jest naprawdę doskonale. Jeśli chodzi o metodę łagodzenia bólu, stosowaliśmy Tensa, który był naprawdę niezły. To jest taki system masażerów na plecy, który się zakłada bardzo, bardzo wcześnie. I oprócz tego, przez tą szyjkę, która nie puszczała, to miałam też gaz rozweselający w drugiej fazie porodu. I na pewno pozwoliło mi to skupić się na czymś innym niż na bólu. To było całkiem, całkiem nieźle.
Tak, Piotr jest Polakiem. <laughs> To dobre pytanie. Słuchajcie, więc nie wiem, przepraszam Was za chaos tutaj informacyjny, ale po prostu staram się wszystko opowiedzieć, a też nie wiem, co jest dla Was ważne bardziej lub mniej. Natomiast chciałam Wam powiedzieć, żebyście się nie bały porodu. Nie mówię, że to jest łatwe, ale warto spróbować. Pamiętajcie, że co mi sprawiło największą trudność? Największą trudność sprawiła mi rozłąka z Piotrem po porodzie. To, że nie mógł być z nami w szpitalu na noc. To było zdecydowanie dla mnie najtrudniejsze. Do samego macierzyństwa podchodzę turbo intuicyjnie i w ogóle się go nie bałam i czułam, że już znam małą, zanim ona się pojawiła. No, bardzo łatwo, bardzo szybko przystawiła się. <laughs> Cześć Zosieńka. Bardzo szybko przystawiła się do piersi, więc na początku w ogóle nie było problemów, jeśli chodzi o karmienie. Ona bardzo dobrze przesypia, mało tego, nie mogłam jej dobudzić w nocy, żeby w ogóle jadła, bo chciało jej się spać, <laughs> więc super. No ale wybudzać musiałam, bo niestety skończyło się to też zapaleniem piersi, no, z którego wyszłam dopiero co. Więc laktator to świetna sprawa, biała kapusta świetna sprawa, no i generalnie trzeba pilnować, żeby to dziecko faktycznie te piersi dobrze opróżniało i dobra doradca laktacyjna to też jest super sprawa, z czego naprawdę polecam nie rezygnować w pierwszym tygodniu najlepiej, jak wracacie z maluszkiem do domu, bo to są bardzo ważne rzeczy, więc generalnie ludzie, zastąpcie lęki ludźmi, czyli dobrą położną, dobrą doradcą laktacyjną, no i fizjoterapeutą uroginekologicznym. Więc to jest warte zdecydowanie dużo więcej niż jakakolwiek prywatna klinika. Po prostu odpowiednie osoby i wasze przygotowanie, wasze pozytywne nastawienie do tego, co się będzie działo. Dobra, to jest chyba tyle. Bardzo mi jest miło, że się w ogóle pojawiliście. Ja ten live postaram się zapisać. Jeszcze raz przepraszam za chaos. Powiem jeszcze, że mamy się bardzo dobrze, przesypiamy noce bardzo fajnie. Mała jest naprawdę przekochana. No i tak, i trzeba mieć dzieci. W sensie fajnie jest mieć dzieci. To jest, ja się bardzo, bardzo w tym odnajduję i na pewno to jest rola dla mnie gdzieś tam stworzona. Nie musi być dla każdego, ale próbujcie, dajcie sobie szansę rodzić naturalnie. Chociaż nie ma gorszych i lepszych porodów. Więc ściskam Was mocno i wracam do mojej małej.